Ewelina, jesteśmy na uroczystym otwarciu restauracji włoskiej pod nazwą Segnore Gusto. A czy ty osobiście uwielbiasz kuchnię włoską?
Bardzo lubię. Tutaj spróbowałam jeszcze smaków, których wcześniej nie jadłam, natomiast rzeczywiście nie za ostra, inna niż polska, uwielbiam. Tutaj jeszcze dodatkowo miałam ciekawostkę, złoto. Potrawy posypane złotem, jadalnym złotem, ponieważ nie wszyscy wiedzą, że i złoto, i diamenty można zjeść, a to mi się trochę z moją branżą wiąże.
No właśnie, a jeżeli chodzi o złoto i diamenty, e, które ty masz w swojej ofercie, powiedz, e, z jakiego kraju sprowadzasz złoto, bo oczywiście wszyscy wiemy, że Włosi również słyną z pięknej e, złotej biżuterii.
Włosi słyną z biżuterii, natomiast nie mają u siebie diamentów, nie mają kopalni diamentów. Natomiast rzeczywiście tam, w tamtych rejonach biżuteria była jako pierwsza wykonywana. Ciekawostki, diamenty poza tym, że były biżuterią, miały przyciągać miłość. Nawet jak jeszcze ludzie nie potrafili szlifować w starożytnym Rzymie, diamenty miały odpychać złe duchy, przyciągać życzliwość. Mało tego, pyłem diamentowym posypywano ludzi, twierdząc, że leczy cukrzycę. W Koloseum niektóre malunki były posypywane, no oczywiście w loży dla tak zwanych V I P-ów, posypywane były yy, po to, żeby ładnie lśnić. Więc diament jest od zawsze z nami, tak naprawdę w każdej kulturze. I bodajże właśnie w Rzymie starożytnym uważano, że diamenty to są ogólnie łzy bogów, dlatego miały leczyć, przyciągać tą pozytywną energię i chronić nas przed złą, bo były łzami bogów, czyli częścią bóstwa, które nad nami czuwa i plecie nam naszą rzeczywistość. Oczywiście no już teraz wiemy, że to nie są łzy bogów, to jest węgiel, czyli nie, nie z góry, tylko z dołu. Natomiast rzeczywiście powstało w wyjątkowych warunkach geotechnicznych, olbrzymie ciśnienie, olbrzymia temperatura, której nic innego chyba nie jest w stanie przetrwać. Diamenty powstawały zanim nawet bakterie jako pierwsze życie powstało na Ziemi. Także jest w nich coś niezwykłego. Jak mamy diament w ręku, to mamy coś, co było jeszcze przed kontynentami. I to jest, to jest coś niesamowitego.
Aniu, e, czy twoim zdaniem warto właśnie po, powrócić do tej restauracji? W ogóle, w ogóle jakie jest twoje zdanie o tej restauracji Segnore Gusto w Warszawie?
Niesamowite miejsce. Nie wiem, jak będzie restauracja wyglądała oczywiście po otwarciu, natomiast w tym miejscu chyba brak, wszystko to są bary szybkiej obsługi, tak zwane lunchownie, ponieważ jesteśmy w centrum Warszawy, jest dużo biurowców i ludzie mniej więcej o tej samej godzinie idą na lunch, jedzą coś szybkiego, przyrządzonego z tego, co wczoraj zostało, albo no być może coś nowego, bo jest taki obrót, natomiast wszystkie restauracje są identyczne, ja mam takie wrażenie przynajmniej w tej okolicy. A to będzie coś innego, coś takiego, co do czego się przychodzi z klientem, żeby go zachwycić. I mam nadzieję, że to będzie też dla mnie miejsce, ponieważ ja mam niedaleko biuro w Śródmieściu Jeśli będę miała klienta wyjątkowego, zresztą nie tylko wyjątkowego, każdy klient jest wyjątkowy, klienta, którego będę chciała zam- czymś zadziwić, zaproszę go tutaj.
I ostatnie pytanie, poni- ponieważ dzisiaj mamy sobotni wieczór. Oczywiście e, wszyscy wiemy, że Włochy to jest gorący kraj, jak i zarazem mężczyźni. E, czy właśnie ta muzyka, ta włoska, którą, którą tutaj słyszymy w tle, czy zauroczyła ciebie?
Ja w ogóle uwielbiam ciepłe kraje, Hiszpania, Włochy, to są te rejony, do których ja bym się najchętniej przeprowadziła, gdyby nie to, że tutaj mam e, najbliższe sobie osoby, mam swój biznes, swoje życie, to najchętniej, jak już kiedyś będę na emeryturze, jeśli tego dożyję, <laughs> to wyniosę się właśnie na południe. Zarówno muzyka, jak i jedzenie, jak i klimat i sposób bycia tych ludzi. Mam wrażenie, że jak się przejeżdża granicę Włoch, to tam są ludzie wszyscy uśmiechnięci, bez względu na to, co się dzieje. My na wszystko narzekamy, niestety. No jestem rodowitą Polką, rodowitą warszawianką, jestem stąd, ale my coś w sobie takiego mamy, że wszystko nam się nie podoba. Choćbyśmy odkryli góry złota, to i tak narzekamy, że są za małe, za duże albo trzeba je wydobyć. A Włosi się cieszą ze wszystkiego. I tym ten naród mnie chyba zauroczył. No i tak jak wspomniałeś, mężczyźni też uśmiechnięci, a to jest ważne.